Witam Was wszystkich serdecznie na kolejnym filmie. Mamy dzisiaj 21 sierpnia 2021 roku i jesteśmy w Borach Tucholskich. No mam w końcu nadzieję, że borowiki w borach zaczną się ruszać. Jestem w pobliżu Osieka. Jak tu nie będzie grzybów, może spróbuję pojechać na Ocypel, nie wiem. Mam nadzieję, że w końcu zaczną, tak jak mówię, te borowiki wychodzić. Przy okazji dowiedziałem się, że mam małego fana, na imię ma Piotruś, jego mama na imię ma Patrycja. Serdecznie Was pozdrawiam. Piotrusiu, zachęcam Cię, jak podrośniesz, do aktywnego grzybobrania. To jest przepiękna pasja. Można się zrelaksować, ale się pewnie o tym przekonasz, jak podrośniesz. Także jeszcze raz Cię serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że jesteś, dziękuję, że oglądasz. A ja co? Jest godzina 7 rano. Zaczynamy!
No i dzisiaj grzybobranie zaczynamy od podgrzybków brunatnych. Trochę kropiło, wręcz padało, jak jechałem. Zobaczcie, jakie piękne, dosyć duże, zlane deszczem. No to już pierwsze grzybki mamy. Ruszamy dalej. I tak jak mówiłem z początku tego sezonu, kurki w tym roku naprawdę są w natarciu. Zobaczcie, dalej rosną, dalej je można zbierać. To jeden z takich bardziej kurkowych roków, które pamiętam. Zobaczcie, jak sobie pięknie stoją. Dzisiaj kureczki zabieram, dzisiaj mam koszyczek, więc grzybki będą lądować właśnie do koszyka. O, na razie tyle, ale będziemy go powoli zapełniać. Weszliśmy w takie nasadzenia. No i proszę Państwa, muszę się pochwalić. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest pierwszy borowik. I to bardzo ładny. Zobaczymy, jak jego zdrowotność. Dzisiaj grzybki będę sprawdzał, pokazywał Wam. Tak się prezentuje. I zaraz zobaczymy jego zdrowotność. Super, super, super. Trochę kurek pod grzybki i teraz ten borowik. No i niestety, moi kochani, czy to lasy oliwskie, w których ostatnio byłem i pokazywałem, czy to obecnie Bory Tucholskie. Zobaczcie, jakie sito. No niestety, no, jest mi bardzo przykro, ale co zrobić. Może późniejsze borowiki, o ile znajdę, będą lepsze. Ruszyłem kawałeczek dalej. No i mam takie prześliczne perełki wręcz. Zobaczymy, zobaczcie. Jest pierwszy.
Maluszek. Tutaj w barwach takich typowo jesiennych jest drugi. No i tu najstarszy rodem. Zobaczcie, jak wygląda. Przecudowne. Zrobię zdjęcia i zaraz do nich wrócę. Trochę tą chwilę trzeba pocelebrować, bo nie wiem, jak będzie później, ale na razie są. Już będą 4. Tylko żeby coś tam z nich się udało zrobić. No ten w porównaniu z tym pierwszym ma o wiele twardszą nogę trzon. No zobaczymy, no ten przepiękny, ale jesteś śliczny. Zobaczcie. No sprawdzam, sprawdzam. Dzisiaj sprawdzam, jak te grzyby się mają i pokazuję wam też ich zdrowotność. Dobra, to ja teraz na chwilę uciekam i zaraz pokażę, czy są zdrowe, czy nie. No i tyle z tych grzybków zostało odpadów, ale i tak jest dobrze. Zobaczcie, kochani, ten duży kapelusz pięknie, ten mały. Idą do koszyka, a ten, no to ten już zrobi robotę. Fajnie, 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 życzę wam takich. Cieszę się bardzo, bo chociaż takie porządne kapelusze. Zdrowe. Ruszamy dalej. Gdzieś jak tu się przedzierałem, zobaczcie, zainteresował mnie taki oto tu maślak. Wchodzę do tego dołu, dosłownie tak jak teraz. Pokazuję to wam. I tak tu zaglądam, czy czasem jakiś nie stoi. Odwracam się. A patrzcie na skarpie. Jaki ślicznotek tu sobie wyrósł. Pokażcie Państwo. No, piąty borowik. Na chwilę obecną jest dobrze. W takim terenie właśnie się teraz poruszam i mamy następnego grzybka, aczkolwiek uważam, że to raczej podgrzybek. Choć kapelusz piękny, za to będzie krótki trzon i zaraz sprawdzimy. Oj, cały ja. W jednej ręce kamera, w drugiej nagrywam. O, znaczy pokazuję grzyb zdrowy. Zobaczcie, podgrzybek brunatny. I tutaj trzon. Zmieniłem troszkę las, trochę już grzybków w tym koszyku można zobaczyć. Nie jest już źle, ale trafiłem też maślaka. Macie jakąś sprawdzoną metodę na ściąganie skóry z tych maślaków? Bo one są przepysznymi grzybami, ale żeby tej skórki się pozbyć, to dla mnie to jest udręka. Tak się prezentuje ten maślaczek. Bardzo piękny. Idzie do kosza.
I namierzyłem również dzisiaj muchomora czerwieniejącego. On już takich typowo łatek na sobie nie ma, padał deszcz, zmyły, ale jak możecie zobaczyć, to w miejscach uszkodzenia, o tu widać po środku i z prawej strony widać te charakterystyczne dla niego przebarwienia. Smaczny grzyb, jadalny, ale musicie być pewni na 100%, jak chcecie go zbierać. A ja ruszam dalej. Fajnie dzisiaj w lesie, nie ma wiatru, słychać spadające krople. O, naładuję baterię na maksa. Ruszamy. Tutaj mamy muchomora, z daleka nie widzę jaki co dokładnie. Może plamisty. Natomiast chodźcie ze mną. I właśnie to jest przykład tego, że warto sprawdzać, warto zaglądać, czasem odwrócić głowę. Patrzcie, jaki chyba koźlarz pomarańczowo-żółty, wydaje mi się. Nie! Zmylił mnie trochę ten kolor kapelusza. To jest nasz prawdziwek. No tak z góry, jeszcze ciemno, <laughs> nie dowidzę. A to jest nasz, zobaczcie, prawdziwek, ale z góry zjedzony. O, i gdybym to zobaczył, to bym go nie zrywał. Przepraszam, zostawię go tu. Widzicie, jakie ma czerwie w środku? Tu już przeżarty kapelusz jest na wylot. Także nic z niego nie będzie. Ruszam dalej. Niby piaskowce kasztanowate znajdują się na czerwonej liście roślin i grzybów, natomiast ja je znajduję w tym roku w hurtowych ilościach. I tu macie oto taki przykład tego piaskowca. Może niedługo znikną z listy. Ruszamy dalej. No, początek był obiecujący. Przeszedłem teraz do takiego lasu i zobaczcie, piaskowce, modrzaki nieśmiertelne. W tych borach naprawdę sporo ich teraz występuje. Zobaczcie z bliska. Tak one sobie wyglądają. Tu jest większy owocnik, a tutaj mniejszy. Takie kolory ma specyficzne i przebarwia się na niebiesko. Dobra, ruszam dalej. Pięknie zaczął padać deszcz. Mi to w zupełności nie przeszkadza, pomimo tego, że nawet nie mam nic przeciwdeszczowego. Zobaczcie, jaka piękna maślanka. Chciałem wam pokazać i powiedzieć, szkoda, że to nie opieńki, ale opieńki już pewnie zaraz się zaczną. Ale z daleka coś wypatrzyłem. Podniosłem głowę i chyba będziemy mieli pieprzniki oczywiście i to całkiem fajne ilości. Tutaj No te cudowne. I tutaj kawałeczek dalej już takie bardziej wysuszone. Ale te dwie grupki zabieramy. Ktoś powie, że się powtarzam, ale zawsze będę się powtarzał i zawsze będę mówił, sprawdzajcie przy drogach. Zobaczcie, no, idzie droga, tak? Jest tutaj po prostu droga i ja już go widzę, tak? Zobaczcie, nie wiem co to jest. Wygląda z tej strony chyba będzie borowik, aczkolwiek koźlarz pomarańczowo-żółty? Nie wiem, nie widzę brzozy w pobliżu tutaj, więc raczej borowik. Chodźcie. Przy samej ścieżce, no zobaczcie, to nie reżyserowane. Ach, tylko że już z tego borowika, moi drodzy, borowik. Tak jak myślałem, to już nic nie będzie. Nie ma sensu go zabierać, widać, że to już taki z tych kapciowatych, jak to niektórzy mówią, starszej daty. Tak wygląda, tylko żeby go uwiecznić. O, i ruszam dalej. Bywaj, borowiku. A przed chwilą pokazywałem tego przy drodze, a tutaj jednak na samej już drodze, także i one tak potrafią rosnąć. Jest kolejny borowiczek. Obserwuję, czy z góry nie ma czerwi, nie widać, jak tu się z dołu prezentujesz. O, gdybym to ja wiedział, że taki jesteś, to byś tu sobie dalej rósł. Ale cię tu zostawiam. Niestety presja na borowiki jest straszna, jak widzicie. Co zrobić? Każdy je chce. Ślimaki, zwierzątka, ludzie, tym bardziej. Dobra, idziemy dalej. Zobaczyłem takie brzuski, no i mówię, muszę wejść, popatrzeć tutaj, co się dzieje. No jak brzuski, to zawsze zapala mi się taka lampka. Szukaj koźlarzy. Koźlarzy babka, koźlarzy pomarańczowo-żółtych. I zobaczcie, jest tu taki koźlarz. No dzisiaj robię sosik, no to powiedzcie sami. Nada się jak najbardziej do sosu, taki koźlarz ląduje w koszyczku. Ktoś ostatnio mi komentował właśnie, że nie lubi takich lasów jak lasy oliwskie, czyli góra, dół, góra, dół, lubi mech. No to zobacz, jestem właśnie w takim lesie. Tu byś się pewnie też odnalazł. Bory sosnowe, dużo mchu, jagodziny. Cisza, spokój. Troszeczkę słychać krople, ale tak to mam las na wyłączność. Nikogo.
I mamy kolejne pochowane pieprzniki. Proszę bardzo, jak tu ładnie wyglądają. A ja szukam na tym mchu tych borowików. Może się uda. I zobaczcie, podgrzybek brunatny, ale już widać sfatygowany. Zostaje na swoim miejscu. Szukam, może jeszcze jakiegoś pięknego uda się znaleźć. Wszedłem znowu w takie brzozy i już wracam do samochodu. Na sam koniec pożegnał mnie koźlarz pomarańczowo-żółty. Z początku myślałem, że chyba goryczek, ale przyjrzałem się bliżej. Koźlarzyk jak najbardziej, zobaczcie. Trzon fajny, bo był koźlarz babka jeden, teraz jest pomarańczowo-żółty. Dobra, ruszamy powoli do samochodu. Zobaczcie sobie, tak wygląda mój dzisiejszy zbiór. No ten prawdziwek z początku uratował. Dzisiejsze grzybobranie będzie spory sos. Tutaj kureczki, koźlarz, z dwa podgrzybki, jeden maślaczek. A sosik będzie urozmaicony. Szukam dalej. No i kochani grzybnięci, na dzisiaj kończę grzybobranie w Borach Tucholskich. Tak się zastanawiałem, co wam powiedzieć, jak to podsumować. Fajnie się zaczęło, bo sami widzieliście, że borowiki piękne, a potem z każdą minutą było coraz słabiej, coraz gorzej, coraz tych grzybów mniej. No raz mi się zacznie fajnie, a raz mi się zacznie źle, ale potem są grzyby. No właśnie na tym to grzybobranie polega. I teraz zastanawiałem się, czy wam polecać Bory Tucholskie, czy jednak nie. I sam dokładnie nie wiem dlaczego. Zebrałem przedwczoraj bodajże 30 borowików. No i z tych borowików ledwo przyniosłem do domu kilka kapeluszy. 90-95% grzybów w lasach oliwskich to tak naprawdę odpad. Tutaj przyjechałem, tak jak w koszyku widzieliście, jeden z większych borowików, kapelusz cały zdrowy i jeden grzyb spowodował, że mam więcej niż 30 grzybów z lasów oliwskich. I teraz polecać czy nie polecać? Na to musicie sobie odpowiedzieć sami. Było trochę kurek, trochę maślaków, trochę podgrzybków. No i w sumie to tyle, no. O, zobaczcie, niereżyserowane. Pozwólcie, że odwrócę kamerę. Co mamy? I mamy tutaj pieprznika jadalnego, naszą kureczkę. Także w tych borach wracam do Was. W tych borach Sosnowych te kurki dalej rosną. No tu się jeszcze pokręcę. No i zmieniłem kamerę, chciałem wam właśnie pokazać. Zobaczcie, jestem w tych borach, żeby to było wszystko widoczne. I tutaj, co tutaj rosło, już jest przeżarty, ale widać, że borowik. Mam pierwszego swojego takiego borowika właśnie z tego miejsca, gdzie uwielbiam je tutaj zbierać. To są borowiki z długim trzonem, małym kapeluszem. A to jest pierwszy, już go nie dotykam, bo widzę, że jest strasznie przeżarty, ale jest, więc ja się tutaj będę kręcił. No i niestety był tylko jeden ten prawdziwek, którego wam pokazałem, jak szedłem i do was mówiłem i go napotkałem. Więcej nie było, ale pierwsze koty za płoty. Mam już swojego pierwszego prawdziwka z takiego mchu. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Dlatego życzę wam wszystkiego dobrego, dużych zbiorów i do zobaczenia na kolejnym filmie. Cześć!